Dzień dobry, witam serdecznie na kanale, tutaj Maniek. Mamy dzisiaj siedemnastego lipca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Yy, dzisiejszy odcinek będzie poświęcony yy, zapowiedzi mojego nowego wyzwania, które sobie ostatnio obmyśliłem, a mianowicie jest to wyzwanie polegające na bieganiu, tak? Czyli zacznę robić to, czego bardzo nie lubię, bo generalnie jest, jest taka teoria, że to, czego najbardziej nie lubimy robić, to, czego nie chcemy robić, to jest dokładnie to, co powinniśmy zacząć robić, więc no, ja to zrobię właśnie, czyli zacznę biegać. No w skrócie, żeby tutaj nie rozciągać. Dzisiaj już przebiegłem pierwszy dystans, tak zwany zapoznawczy i tak, przebiegłem osiemset metrów. Przy czym miałem potężną zadyszkę, oczywiście już problemy z oddychaniem, tak, także jeśli chodzi o kondycję, to jest słabo. Dlatego też uznałem, że po tym, ogólnie po tym biegu, że to, to był bardzo dobry pomysł, tak, żeby troszeczkę poćwiczyć nad tą wytrzymałością, nad tą kondycją. I cóż, no, będę biegał etapowo, tak? Ja sobie tutaj zrobiłem, pozwoliłem sobie zrobić taką małą rozpiskę, wam tu już pokażę w zeszycie, jak to wygląda. Tutaj jest cel, wyzwanie biegania. Główny cel, jaki sobie objąłem, to jest to, żeby przebiec dziesięć kilometrów. Nigdy w życiu nie przebiegłem takiego kawała. No, no nie, nie, nigdy, nigdy. No kilometr kiedyś może przebiegałem gdzieś tam w szkole, jak, jak były te różne, jak to się mówi, no, zawody czy coś, ale, ale dziesięć kilometrów absolutnie. I podzieliłem sobie to wszystko na fazy, więc przebiegnięcie kilometra, dwóch kilometrów, pięciu, ośmiu i ostatecznie dziesięciu. Start jest z datą dzisiejszą, tak, bo dzisiaj miałem ten pierwszy bieg, ten taki próbny, żeby sprawdzić w ogóle, w jakiej ja jestem kondycji, więc tak, udało mi się przebiec osiemset metrów. I po prostu co? Przy każdym osiągnięciu, jak to się mówi, następnego tego progu, tutaj z tych moich wytyczonych yy, półek, tak, kilometrażowych, będę po prostu robił nowy filmik, będę aktualizował yy, moją formę, tak, będę wam tutaj, jak to się mówi, zgłaszał, opowiadał, jak to wygląda, czy jest poprawa, czy nie ma poprawy, ile mi to czasu zajmuje, jak to wygląda, tak. No i cóż, no na dzisiaj to tylko tyle. Zakończę to tylko tą zapowiedzią i tym, że przebiegłem osiemset metrów i dostałem zadyszki. Więc y, chciałbym też pokazać to, że no y, nie każdy ma super kondycję i zasadniczo nie jest to nic złego, jeśli chce się to poprawić, tak? Więc tutaj to, że ktoś przebiega powiedzmy dziesięć kilometrów czy przebiega czterdzieści kilometrów, powinno być dla nas, jak to się mówi, motywujące, a nie demotywujące. Więc jak widzicie, ja mimo tutaj jakiegoś zaplecza siłowego, zaplecza jakiejś tam kondycji, jeśli chodzi o wykonywanie ćwiczeń, to z bieganiem jest porażka, tak? Jest porażka. Przyznaję się do tego i przyznaję się do tego, że również chcę to poprawić, tak? Jak to się mówi, mam tą chęć poprawy i chciałbym ten wynik, ogólnie tą swoją wytrzymałość, kondycję poprawić. Co będzie później, nie wiem.
Na razie skupiam się na tym, żeby osiągnąć ten cel, czyli przebiegnięcie tych dziesięciu kilometrów i nie bawię się żadne jakieś tam czasy, rekordy, po prostu chodzi mi o to, żebym zdobył taką formę, że będę w stanie po prostu, jak to się mówi, wystartować i te dziesięć kilometrów bez robienia żadnej przerwy po prostu przebiec. I tyle. Także no cóż, i tak oczywiście jak zwykle się rozgadałem i rozciągnąłem to, więc yy, na koniec, jak zwykle, bądźcie zdrowi, uprawiajcie sport, nie bierzcie żadnych świństw, tak, to będę powtarzał, bo w dzisiejszych czasach jest niestety fala tego, że, że już nawet młodzież już bierze różne świństwa dopingujące, a to nie o to chodzi w sporcie, żebyśmy yy, przeganiali wszystkich naokoło, tylko chodzi tak naprawdę o nasze zdrowie, moim zdaniem, tak? To jest moje tutaj zdanie, że jeśli uprawiamy sport tak yy, amatorsko w domu, to powinniśmy się skupić głównie na aspekcie zdrowotnym, a nie na tym, żeby mieć jak największe mięśnie, żeby jak najładniej wyglądać, yy, okupując to ceną właśnie naszego zdrowia, tak? Także jeszcze raz pozdrawiam was wszystkich tutaj serdecznie. Tutaj był Maniek, zapraszam do śledzenia mojego tutaj postępu w bieganiu. Także trzymajcie się, cześć.